Moja siostra wyrzuciła mnie z własnego ślubu, żeby mnie upokorzyć. Zabierzcie stąd tego śmieciarza, on chce mnie tylko zawstydzić. Ochroniarze wywlekli mnie, jakbym był bezwartościowy. Kilka dni później pojawiła się, zdesperowana, błagając o pomoc. Jestem Radosław. Wiele osób patrzy na mnie dziś i widzi tylko człowieka sukcesu, właściciela solidnej firmy, szanowanego przez pracowników i klientów. Ale niewielu wyobraża sobie cierniową drogę, którą musiałem pokonać, żeby tu dotrzeć. Moja przeszłość naznaczona była odciskami na dłoniach, potem i łzami. Przez lata pracowałem jako śmieciarz, nosząc worki na śmieci, znosząc pogardliwe spojrzenia, okrutny śmiech i drzwi, które zamykały się przede mną. Wielu nazywało mnie niewidzialnym, ale w ciszy zimnych nocy zbierałem marzenia, które pewnego dnia miały odmienić moje życie. Dorastałem u boku mojej siostry Danuty. Nasi rodzice zmarli wcześnie i to na moich barkach spoczęła odpowiedzialność za utrzymanie naszej małej rodziny. Pracowałem dwa razy ciężej, żeby mogła się uczyć, dzieląc się tym, co miałem, żeby niczego jej nie brakowało. Często opuszczałem posiłki, tylko po to, żeby zobaczyć ją z pełnym talerzem przy stole. Zawsze uważałem się za jej tarczę. Ale czas ma okrutny sposób na ujawnienie, kto naprawdę umie być wdzięczny. Wszystko się zmieniło, gdy Danuta poznała Roberta, bogatego mężczyznę otoczonego pieniędzmi i przepychem. Jej życie wywróciło się do góry nogami. Nagle nie chciała już być u mojego boku. Jej brat śmieciarz, jak go kpiąco nazywała, nie pasował do nowego, luksusowego życia, które budowała. Przełknąłem ślinę, przełknąłem dumę i zostałem przy niej. Nadszedł dzień ślubu. Nie miałem markowego garnituru ani błyszczących butów. Ubrałem się w najlepsze, na jakie mnie było stać. W głębi duszy chciałem po prostu być świadkiem szczęścia mojej siostry. Ale ta noc zapisała się w mojej pamięci jako najbardziej gorzka ze wszystkich. Gdy tylko wszedłem do jasno oświetlonej sali balowej, pełnej drogich kwiatów i gości w krawatach, moje oczy spotkały się z oczami Danuty. Uśmiechnąłem się na chwilę, ale uśmiech zniknął, gdy zobaczyłem, jak jej twarz twardnieje ze wstydu. W białej sukience ciągnącej się po podłodze przeszła przez salę i na oczach wszystkich krzyknęła. Zabierzcie stąd tego śmieciarza. Przyszedł tylko po to, żeby mnie zawstydzić. Cisza była jak ostre ostrze. Rozległy się chichoty, spojrzenia pełne pogardy zwróciły się w moją stronę. Zanim zdążyłem zareagować, dwóch ochroniarzy chwyciło mnie za ramiona i wypchnęło, jakbym był przestępcą. Ciężar tego upokorzenia spadł na mnie z brutalną siłą. Ja, brat, który poświęcił dla niej wszystko, byłem teraz traktowany jak ciężar, jak śmieć. Ale każdy, kto myśli, że to mnie zniszczyło, jest w błędzie. Nie. Ten ból stał się paliwem. Miesiące przed ślubem założyłem małą firmę zajmującą się zbiórką i recyklingiem.
To był wciąż kruchy projekt, ale wierzyłem w jego potencjał. Przekształciłem ranę w siłę, pracowałem dzień i noc, szukałem inwestorów, uczyłem się niestrudzenie. Podczas gdy Danuta wydawała pieniądze na luksusowe przyjęcia, ja pociłem się, budując coś solidnego. A los prędzej czy później mocno odbija się na arogancji. Kilka dni później usłyszałem plotki, Robert pożałował. Bogacz, którego Danuta uważała za swojego zbawienia, bezlitośnie wyrzucił ją z domu. Ona, która kiedyś nazywała mnie śmieciem, teraz była na ulicy z walizkami w ręku i zranioną dumą. To była deszczowa noc, gdy stało się coś nieoczekiwanego. Byłem w biurze, przeglądając umowy, gdy usłyszałem pukanie do drzwi. Otworzyłem i zobaczyłem Danutę. Jej proste ubranie było przemoczone, a zaczerwienione oczy zdradzały godziny płaczu. Radosławie, jej głos się załamał, nie mam dokąd pójść. Robert mnie wyrzucił. Nic mi już nie zostało. Przez chwilę widziałem przebłyski przeszłości, każdy kawałek chleba, którym się dzieliłem, każdą noc, którą pracowałem dwa razy ciężej, żeby opłacić jej studia, każdą łzę przełkniętą w milczeniu. Ale pamiętałem też jasno oświetlony pokój, śmiech, okrutny rozkaz, który wydała, żeby mnie upokorzyć. Teraz mnie szukasz? Zapytałem chłodno, nie potrafiąc ukryć bólu. Po tym, jak nazwałeś mnie śmieciem? Spuściła głowę, szlochając. Myliłam się, wybacz mi, proszę. Tylko ty możesz mi pomóc. Wewnątrz mnie szalała wojna. Część mnie wciąż była bratem, który chciał ją chronić. Ale druga, silniejsza część, była mężczyzną, który nauczył się, że godność jest bezcenna. Wziąłem głęboki oddech i powiedziałem. Danuto, dałem ci wszystko, kiedy nie miałaś nic. A ty odpłaciłaś mi pogardą. Dziś jestem panem swojego życia. A ty zbierasz to, co zasiałaś. Upadła na kolana, błagając, ale jej nie dotknąłem. Po prostu zadzwoniłem do mojej sekretarki i poprosiłem, żeby zaproponowała jej kawę i nocleg. Nie dlatego, że na to zasługiwała, ale dlatego, że nie chciałem naśladować jej chłodu. Następnego dnia Danuta odeszła. Już nie wróciła. I szłam naprzód, krok po kroku, rozwijając swoją firmę z każdym podpisanym kontraktem, z każdym pracownikiem, który we mnie wierzył, z każdym późnym wieczorem. Z każdym osiągnięciem przypominały mi się głosy, które mówiły mi, że nigdy nie przestanę być sprzątaczką ulic. To dodawało mi jeszcze więcej siły. Sukces nie przyszedł z dnia na dzień. Były trudności, zamknięte drzwi, kosztowne błędy. Ale jednego nigdy nie zrobiłam, nie poddałam się.
Zawsze wiedziałam, że dla kogoś takiego jak ja zwycięstwo będzie smakować inaczej. Nie był to tylko słodki smak sukcesu, ale smak kogoś, kto stawiał czoła przeciwnościom losu, upadał niezliczoną ilość razy, a mimo to potrafił się podnieść i zwyciężyć. Dziś, kiedy zamykam oczy i wracam myślami do tamtej pamiętnej nocy poślubnej, nie czuję już gniewu. Blizna pozostała, ale ból zniknął. Na jej miejscu narodziło się coś o wiele potężniejszego, niezachwiana pewność, że nikt nie może zgasić światła tych, którzy urodzili się, by świecić. Po drodze nauczyłam się, że najsłodszą zemstą nie jest rzucanie w twarz osiągnięć tym, którzy nas upokorzyli, ani krzyczenie światu, że wygraliśmy. Prawdziwa zemsta kryje się w milczeniu rezultatów. To wtedy, gdy wielkość przemawia sama za siebie. To zobaczenie, bez potrzeby wypowiadania ani jednego słowa, jak ci, którzy nami gardzili, stają twarzą w twarz z rzeczywistością, której nie mogą zaprzeczyć. I Danuta o tym wie. Przygląda mi się z daleka. Może żałuje, może nie. Ale prawda jest taka, że to już nie ma znaczenia. Ważne, że mi się udało. Ważne, że te śmieci, których kiedyś używała jako broni, by mnie zawstydzić, dały mi siłę. To ciężka praca, brud ulicy, pot i łzy nauczyły mnie dyscypliny, pokory i odporności. To, czym gardziła, uczyniło mnie mężczyzną, którym jestem dzisiaj. Kimś, kto nie musi nikomu niczego udowadniać, bo sam los wziął na siebie obowiązek ujawnienia prawdy. A ty? Czy kiedykolwiek czułeś ból upokorzenia? Czy byłeś traktowany jak niewidzialny przez tych, którzy powinni być twoim wsparciem? Jeśli tak, wiedz jedno, każda łza, każde drzwi, które zatrzasnęły ci się przed nosem, każde okrutne słowo może stać się paliwem dla twojego zwycięstwa. Nigdy nie zapominaj, milczenie osiągnięć odbija się echem głośniej niż jakakolwiek zniewaga. Życie może próbować cię powalić, ale to ty decydujesz, czy zostaniesz na ziemi, czy powstaniesz silniejszy. Trzymaj głowę wysoko, idź naprzód i pokaż swoją historią, że nikt nie może przyćmić blasku tych, którzy urodzili się, by zwyciężać.